Siemanko ziomeczki, jestem nomevane i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jest... I dzisiaj ze mną jest Sewa.
Dobry?
I gramy w Blokstarplanet i gramy sobie bitwę. I jestem na drugim miejscu jej.
Najlepiej. Jej. To fajne powiedzenie.
Wbijam się. No gin, mój kill, a nie twój.
Mój kill!
No co, no co mnie zabija?
Uuu!
Wrąbał się we tutaj idealnie, no i zabija.
Uuu!
No ty złodzieju! Na którym ty miejscu jest?
Ja jestem na szóstym.
Dobra, mam lepsze i tak. Dobra, jakiś gościu cię wyeliminował, chociaż.
A co ty masz?
Taki fajny miecz.
A bo ja nic nie mam. Takiego nowego. Brała tą dziewczynę, Ela.
No kurde. No ty złodzieju.
A kto ma pies? Ktoś zgapiał ode mnie nazwę pies X D.
Na pewno. No gościu, ja go miałem zabić, a nie ty. Dobra, wyeliminowałem kogoś, te, nawet nie wiedziałem.
Wyeliminowali.
Nie wiedziałem nawet, że go wyeliminowałem, ale go wyeliminowałem.
Wy, wielu...
Specjalnie mówię, wyeliminowałem. Kurde. Które miejsce masz?
Nie kończysz? Ja miałem, czekaj. Zaraz zobaczymy.
Drugie. <laughs>
To dobrze, dawaj następną.
Dobra. Ja, da, ja dałem...
Ale następną miałeś.
A myślałem, że o to ci chodzi. No to zaraz do was wraca. Albo wyjdź z tego.
Bo ja mam na awatarze starego skina. Biknik.
Bikini.
Biknik. O nie.
Po tej rundzie zmienię broń ogólnie.
Kozaczki, widzę twój nick i do ciebie strzelam.
Nie jestem ślepy.
No, a, bo ja się jestem. Bo ja nie, nie widzę ciebie. Panie.
No chodź tu, debilu, mam osłonę, chodź tu.
Do mnie mówisz.
Nie.
O ty.
No ty, ja go chciałem zabić, ty złodzieju! Uwaga, mówi, piszemy w komentarzach, jak to złodziej. Oczywiście dla tych, co chcą. Ja nie, bo nie jestem żebrakiem. I kto lubi Halloween, niech też napisze.
Przytulakiem. Niech napisze hashtag Halloween.
Hashtag lubię Halloween albo hashtag nie lubię Halloween. Hashtag lubię Halloween, a ty, Sewa?
Ja lubię.
Wcale nie zbieraliśmy dzisiaj cukierków. Nie, wcale. Wcale!
Ja po tej rundzie zmieniam broń, bo ta broń jest za kijowa.
Mm, a moja też, wiesz?
Ginisz! No gin w końcu!
Finish ginisz. Finish ginisz.
No to ja miałem ciebie zabić jakiś debil.
Dlaczego to smok wawelski?
Gdzie?
No ten.
Chyba Czarnobyl.
No ten, no weź.
Chodźmy w podróż do Czarnobyla. Zgincie śmiecie, no ja chcę killa.
A trochę ci zadechę. Ole, nasłałem na to. Dobra, ona już dostaje, ona dostaje już. No.
No chodź tu śmieć.
O, ostatnim hitem. To się zabije jeszcze.
No chodź tu. Nie powiem już co. Nie będę aż tyle wyzywał gości. Dwie eliminacje na raz. Prawie.
Jestem piąty.
Ja czwarty. Chłe, chłe, chłe.
Muszę cię przegonić.
No co?
Dlaczego to smok wawelski?
Nie wiem, bo lubię. Kontrakt. No kontrakt.
Kontrę, czekaj. Ja im kontrę zrobię zaraz na zło.
No ty... No ty debilu!
Dlaczego oni ciągle od, ode mnie uciekają? Dobra.
No a czemu ciągle mi ktoś zabija fraga? Mojego. Jak to mój frag, a on mi go zabija.
Uuu, jeszcze przed...
Dobra. To my zaraz do was wracamy. E, dobra, my już jesteśmy. Musiałem wybrać broń, jeszcze zapomniałem chwilę o, na, przez chwilę o nagrywaniu i musiałem włączyć. No ty gnoj, no chodź! No już nie chciałem tyle, tyle osób wybierać, więc już nie dokończyłem tego. Ale to był...
Jakaś cheaterka jest. Poszczeliła przy... nie przez ścianę.
Serio? Ale gościu się zrespił na dachu i się cieszy.
Ty mnie na serio nie widzisz? Ślepy czy co? <laughs> Za się tutaj stoi od, od jakiejś minuty? Ty mnie nie założyłeś. Jak co mnie jeszcze bije? A tamta typiara. Ja dostała bum. Ja dostaję bęcki.
No weź go traf, no me. A nie jak ślepol.
Uff!
Ale ty mnie chociaż nie wyeliminował.
No ale dostałem za ciebie osiemdziesiąt punktów.
Jestem, mam lepsze miejsce.
Jeju, dostał gościu. Gincie tu. Gin parówko. Z Czarnobyla. Gin się. Ty mnie zabiłeś?
Dupy. Nie, to nie ja.
No.
Aj.
Jej, asystę dostałem, bo cię uderzyłem jeszcze.
Idę.
Wyeliminuj. Elemenson! Elemenson, gościu, gin! Jej, byłem trzeci albo drugi. Trzeci. Jej. Na, na,
Oj.
na twojej czy na mojej?
Na mojej. Moja jest ciekawsza.
Zostały trzy minuty nagrania, no albo w sumie nawet więcej. Zapomniałem, że to nie jest ten zwalony program, który mogę tylko pięć minut nagrywać. Albo nie, nie no, ja mogłem tylko pięć, bo nie opłaci. Dobra, idźcie mi stąd się, nawet jak nie zabijcie mnie sobie może. Najlepiej nawet. Gin. Śmieciu. Będę tak nawalał, może trafię. Asysta. Przez całą mapę strzelam.
<laughs> Jak, jak dostał? Masz lody.
Piąty. Dawaj jeszcze raz na tej mapie.
No, spoko.
Bo mało trwała runda za jakoś.
No bo ty po prostu weszłeś w takim momencie.
Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk.
No wszyscy się zrespili na środku.
Zauważyłem.
Gdzie na niebieskie, pa. Nie bić mnie.
Giń.
Widziałem to, po mnie zabił.
<laughs> Ja tak strzelam przez całą... Ja ciągle sobie tak strzelam przez całą mapę i sobie zabijam.
No weź, bo ja jestem naprzeciwko.
Jej, dostaje ktoś.
Mm, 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 mm.
Też to jest.
No ty. Cheater. Gdzie ty jesteś? Kim ty jesteś? Kim jesteś?
Ja cię wyeliminowałem. Strzelasz do mnie, no to, no to eliminuj. Powiem tak, idź sobie na zielone, no i tam to sobie.
Tak?
No. Na górze jesteś.
Na górze? A skąd wiesz?
Wie, że mi się... To będzie trochę trwało, aż mi się zabijemy. To ja sobie wolę tam jeszcze poekspić. <laughs> I sobie wyeliminować kogoś. Tak najlepiej.
Czy ty jesteś?
<laughs> Nie wiem.
Lata trwają. Ej, dobra, sojusz.
No dobra.
Bo my się nigdy nie zabijamy.
No. Chodź tylko obok mnie, abym cię nie trafił.
Czekaj. Czekaj. Ole, ole dostał. Tysiąc. Czekaj, dawaj go. Czekaj, ja będę z góry.
No.
Ale masz mało. Mało.